Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Świerszczu, a przed wami kolejny odcinek z serii Demoniczne Próby. To już zbliżamy się praktycznie do końca. Co do tego, no to tak, gramy z Rockerem, to jest taka gierka, która była bezpośrednio po tamtych dwóch, trzy gry temu, ale po drodze mieliśmy przerwę, bo musieliśmy tą grę wczytać, no i wyszło tak, że ta gra jest umiejscowiona po grach z Czyżykiem. Więc tak, mamy Wajszana 11, 9, 22, 15. No i mamy tego gościa 22, 6, 11, 16. Chociaż wolałbym szczerze mieć statystykę właśnie tutaj siły czarów większą z powodu tego, w jaki sposób chcę zagrać, tak? Więc mam nadzieję, że to pyknie solidnie. Dobra, tak. Ty jesteś w rogu, ciebie nie będzie. Ty uciekniesz, ty uciekniesz. No ty bidny, no tylko to bidne strasznie. Chociaż może się ruszy. Zobaczymy, czy jest ten, czy jest lotny. No jak jest lotny, to słabo. Coś mi obniża? Nie. No dobra, to lecimy. Patrzcie, mimo wszystko jest pierwsza. Kurczę. Już sprawdzamy, co gra przeciwnik, bo lotnego nie ma. Bo tu macie builda od razu. Def, eksperckie. Zimna śmierć. O, to dobre. Ciekawe, co ma za czary przy 22 spell powera. Artefakty ma zacne. Oj, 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 oj. Ale będzie ta gościuwa rzucać potężne zaklęcia. Co masz? Wzmocniony krąg zimy, głębokie zamrożenie. No to one-shotting i jeszcze wzmocniony grad meteorytów. Trzeba się rozstawiać. A, czy on może sobie sprawdzić, co ja mam? Tak z kolei? Nie może, przynajmniej tego nie jest świadom. Więc powiem wam, że gra jest ciężka do wygrania. Zabierzemy mu manę, to na pewno nie będzie mu tak przyjemnie, no ale z drugiej strony wzmocnione zaklęcia kosztują go 13 many. Przy pierścieniu. Nie no, to nie ma co się oszczędzać przy takim przypadku. Lecimy. Dobra. Weźmy sobie teraz tak. Nasz łańcuch błyskawic jest średnio mocny, ale jakby tak, to odsunąłby dwie jednostki. A tu jest, a może nie, zróbmy tak. O, że będzie w ten sposób. Ona na pewno będzie cierpieć na tym.
No ja bym chciał. Tylko że ona mi tu przyjdzie wtedy. Ale będę bezpieczny od smoka? Nie, no będę. Im zabiera. Dobra, zawsze te parę punktów many będzie ok. Sukkubus na pewno zrobi robotę, dlatego że znaczy zrobiłby robotę, gdyby nie dostał dezorientacji na poziomie eksperckim, bo dostanie na pewno. Musi zużyć. Ej, tfu, nie na eksperckim, bo nie ma setu Sarisusa. O, wyszedł. Spoko. Jakąś tam dezorientację dostanie, ale może za to Hellfire będzie wchodził. Diabeł do przodu od razu. No i tego to chyba jednak skorzystam z tego, że wybucha. I gdzieś go jednak umieszczę. Może się przydać. A, nie rzucił, no dobra. No ja wolę, żeby jednak szansa na Hellfire była maksymalna. Ten smok po środku stoi i mnie strasznie wkurza. No ale dobra. Coś weszło? No to powiem wam, że słabo. Tu będzie Heros, tu będzie ta babka. Ona nie może wyjść. Znaczy musi stanąć gdzieś tutaj po prostu. Więc ja stanę maksymalnie po prawej stronie. I teraz tak, masz grad, więc albo uderzysz mnie tu, albo uderzysz mnie tu. Cokolwiek bym nie zrobił, to i tak słabo to wyjdzie. Więc ustawię się tutaj, bo póki koń stoi, to fajnie będzie wybuchać. Mówię, bardzo ciężka gra. To będzie bardzo ciężka gra. Jeszcze się przyjrzę, co tam za artefakty. No nie ma setu, ale... Znaczy setu tego. Ale mimo wszystko. 50% tańsze zaklęcia. No i strasznie dużo bije jak na to, co ma, no nie? Bo 11 ataku to tak niewiele. Niewiele. No nic. Za to dobrze, że wystawił się smokiem, bo ja mam za to 22 ataku. Jeżeli tutaj nie pójdzie grad, znaczy no pójdzie, nie? Ale jeżeli tutaj by nie poszedł z jakiegoś powodu, no to będzie miał problem olbrzymi.
Bo ten wtedy wchodzi za jakiś bus. Jeżeli dobrze liczę, to jest w stanie tędy przejść. I tego zabić od razu, nie? No zobaczymy, no powinien tutaj grad puścić, tak czy inaczej. Będzie to duże osłabienie dla mnie w tej turze. Bo koń już nie istnieje niestety, no. Potem trzeba będzie zrobić przesuwanko, no bo ta pani jest groźna, no kurczę. Kurczę groźna. A ja mu jeszcze 30% zabieram, to też nie najgorzej. Zaraz, może? Kurde, 22 spell powera, no ja mu zabieram sporo. O, a on w ten sposób chce robić. Okej, to nie jest to aż takie OP, biorąc pod uwagę, że go wyrzucam gdzieś tam na koniec kolejki. No i 30% mu zabieram z tego spell powera, więc nie najgorzej. No hyderka się powinna ruszyć, nie powinna? No to nie. Dobra, zaraz, jeszcze sobie sprawdzę jedną rzecz. Może zaplanuję to lepiej. Łańcuch błyskawic, głębokie zamrożenie. No nie. Ja muszę korzystać z tego. Aj. Dawaj. Kurde, ile on bije, ty. Wow, wow. 15 ataku, a takie liczby. <laughs> Dobra. Przejdźmy się trochę do przodu, bo szkoda tego nie zrobić. 20, 15, 5, 15. Tu jest bez kontry, mogę go wystraszyć, ale nic mi to nie da. Ten jest bez obrony i ten jest bez obrony, nie? A tego bym nie chciał przestawiać. Chyba żeby mi uciekł tutaj obok Minotaura. Ale niestety nie. Małe te obrażenia na 20 ataku. Okidoki.
No ruszyć się muszę stąd, nie? Nie, nie mogę się stąd ruszyć. Bo hydra wtedy przyjdzie i mnie złoi. Muszę tak. Bo chciałem się ustawić jak najbliżej, ale to by nie wypaliło, niestety. Kurde, jakie obrażenia. Strasznie mały stack, generalnie. Żadnych boostów, żadnego ataku. A kurde, i jeszcze obniżona obrona i dostaje strasznie mało obrażenia. No liczę na Sukkubusa, że po prostu z tym spell powerem moim coś tam jeszcze zrobi. Ojojoj. Ten przyjdzie do diabła. No coś mu pewnie zrobi. Jeden, no to niedużo już, niedużo. Ta gościuwa jest uszkodzona. Trzeba będzie jeszcze raz sukkubem poprawić. Tylko nie wiem, czy nie tutaj już tym razem. Bo tam to jakieś prostsze jednostki będą atakować. Raz, dwa, trzy, cztery. O, idealnie. Są cztery szanse na wejście Hellfire'a. Małego, bo małego, ale zawsze coś. Smok się ruszył od tamtej pory, nie ruszył. Czyli spokojnie sobie jeszcze go trochę zaatakuje. Dobra. Wróciła, czyli dobrze. Nie widzę tutaj za bardzo szans, prawdę mówiąc. No konik spadł w moment od jednostek, które teoretycznie nie powinny go w ten sposób uderzyć. Próbuj Hellfire. No, coś weszło. Tak, 164. Nieźle. Dobra. Dobra. I tak jak myślałem, że się tutaj zespawnuje, dzięki czemu strzału nie będzie.
Smok się nie może chyba ustawić, żeby dwie jednostki uderzyć. To dobrze. Ja natomiast myślę, że... Kurde. No. Agonia, no niestety. Za mało spell powera mi dało w rozwoju, wiecie, mam logistykę, liczyłem na jakieś kozackie artefakty, liczyłem, że mi kurczę zamiast 22 ataku to jednak da te chociaż 16, 18 spell powera, żebym mógł trochę pokonkurować sobie z przeciwnikiem. A tutaj niestety set smoka był na ścieżce, plus 3 spell powera było, to założyłem, mówię, a dobra, wziąłem z umiejki 2, to już miałem dodatkowe. No i co? No i tyle. I tyle. No, trochę mnie pokarało, trzeba przyznać. Oj, oj, oj. I taka mała kontra? Kurde. Trochę szkoda. Teraz Minos też mu przyłoży. Tu wejdzie od razu ta ścianka. Wtedy. No i coś spróbujemy jeszcze ubić, no. Na razie Sukkubus jest największym zagrożeniem, którego jeżeli nie wyeliminuję teraz, no to jeszcze coś mu zrobię. Ale wygrać to raczej nie wygram. Szkoda mi tego impa, ale no też... Chyba że zagram trochę taki... O, no bo tak, mogę zrobić to, co mówię. No i wtedy jak z tego skorzystam? No skorzystam z tego tak, że diabeł kogoś tam uderzy. Nie wiem, te diabły będą dwa. No to tak średnio, nie? A mogę zrobić takie coś, że ustawię tutaj ściankę i ona chcąc do kogokolwiek przechodzić, oprócz do tego Cerbera, dwa razy się na to nadzieję, no nie? I dzięki temu też ocalę impa. Ocalę impa. No, całkiem, całkiem logiczne. Dobra. To mnie zabolało akurat najmniej. Teraz wchodzi tutaj. I na pewno jednego przynajmniej diabła zabije. Chyba że będzie miał szczęście, to zabije więcej. Chociaż ja się mogę w sumie do niej przebiec. Minotaur nadzorca czeka. Okej. No to tak. 4, 6, 3, 5, 4, 6.
Ej, bo <laughs> mógłbym go se tepnąć tutaj, nie? I też by dostał. 4. A razem 6, no to nieźle. To ogólnie nieźle. Ją zabijemy w takim razie. Możemy? Możemy. O, bardzo ładnie. Ona już nie groźna. To dobrze, bo tego impa nie będzie mi klepać. Zbytnio albo wcale. 2, 4. To tak, zdecydowanie. 4. Trochę many zabrał, ale Wajszan nie jest biedny. <laughs> 209 to wystarczająco na taki pojedynek. Musi podejść do Sukkubusa, bo jeżeli tego nie zrobi, no to ten. A ja nie mogłem tego inaczej rozwiązać, prawda? Nie mogłem się lepiej ustawić. A nie zrobił tego. No to spoko. Hydra też nie dojdzie, no to Sukkubus ma tutaj ucztę wręcz niesamowitą. O, na śmierć. No to giń. Diabeł jest w miarę bezpieczny. Dobrze. Ja tu chętnie coś zrobię pożytecznego, na przykład właśnie ubiję ją, żeby mi nie biegała do Sukkubusa na przykład. I na przykład też mogę wybuchnąć, bo to jest main. To bardzo ładnie mu pójdzie to. I teraz płomień zemsty ewentualny. Też ładnie sobie poklepię. Szkoda, że Sukkubus jest tutaj, a nie tutaj. Jaj. Ała. To jest w wyrolu. 10, 1. Masz ty płomień na sobie dalej? Kurde, szkoda tego marnować, nie? Tak by poszło tu, tu i tu. No i ten smok byłby bidny. No ale kurde, z drugiej strony, no to taka okazja trafia się raz, nie? I ta władczyni sukkubusów niestety nie ma humoru na to, żeby mi tutaj pomóc. Ciach, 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 tak? Dobrze liczę?
No trochę źle, ale Minotaur się przynajmniej nie ruszy przed diabłem. O ile diabeł w ogóle zamierza się ruszyć. Zostało 6, 55, 50 i teraz spada to 50. 24, <laughs> no zawsze coś. I jeszcze dostał minus moralce. Ten jeden minus moral. Szkoda, bo ja bym tutaj podszedł. Tak myślałem. Dobra, mogę go zabijać. Ewentualnie mogę jeszcze zrobić tak, że tego całkiem sporo zbiję. To już końcóweczka, drodzy państwo. A jednak nie. Myślałem, że jeszcze dodatkowe tam powiedzmy ile tych obrażeń, bo ja już nie, tak rzadko widzę, że zadaję obrażenia z piekielnego ognia, że niestety już powątpiewam. Ojej, oj. On już biedny. Tutaj co zrobić? 1, 2, 3, 4. Ciach. Nadal dużo. 2, 3, 10. 2, 3, no dobra. 1. Nadal 2, 3. 0, 1, 4, 6. Ciach. O, ładniutko. On nie żyje. No nie dało się ustawić tak, żeby to jakoś na niego wpłynęło. Głębokie zamrożenie <laughs> 8. Też by tak cierpiał, jakby miał tak jak ja. <laughs> Że też jego głębokie zamrożenie zadaje tak mało. Dobra, zróbmy sobie, no nie wiem. Teraz to już serio nie wiem. To tak pójdzie. I w diabła. To bida. Tu też w diabła. Nie mam nic fajnego. 3, 7. Dobra, i tam. To jest tylko ile? Mało obrażeń, a to jest brama tak poza tym. Okej. Okay. Płomień zemsty zabija ich od razu dwóch. Zawsze miło.
Bardzo ładnie. Zostało 9,42. A, i 3 te smoki, no tak, o smokach zapomniałem. A czy ja miałem w ogóle znamię? Nie, nie miałem znamienia, no tak. Na loch by wypadało jednak brać. Ogólnie bitwa mi się podoba. Gdyby nie 11 spell powera, to bym tutaj bardzo dużo mógł zrobić. Nie zawsze idzie gierka po myśli mojej. Mało oddajesz. O nie, serio? <laughs> I co mi noc zrobi? Dobra. I teraz tak, cyk, wskrzeszenie umarłych. I zabawa w kółko. Jakbym miał, to by można było trochę inaczej to taktycznie rozegrać. 3, 7. Serio bije z tego... A, też 3. Dobra. B. 8. No teraz ubijesz? <laughs> Ubijesz. Dobra. GG, było całkiem fajnie. Dzięki wam wszystkim za obecność na odcinku i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym. Mam nadzieję jeszcze jakimś fajnym, ciekawym, wystrzałowym. <laughs> Cześć.